Witam wszystkich 11 maja na aktualizacji rynku kryptowalut. Przypominam, że żadne informacje zawarte w tym nagraniu nie są to rekomendacje inwestycyjne, jest to tylko i wyłącznie moje spojrzenie na rynek. I tak przechodzimy już sobie do wykresów. Dzisiaj Ethereum i Bitcoin. Zaczynamy od Bitcoina. Także wyłączmy te wszystkie wskaźniki, żeby nam nie przeszkadzały. Jak zwykle kilka różnych spojrzeń, kilka różnych mierzeń, które mam wykonane. Pokażę to na różnych wykresach sytuację na Bitcoinie. I tak widzimy, że strefa 28 200 nie została utrzymana, pomimo wybicia tutaj wczoraj, to jest interwał jednogodzinowy, tak? Wybiliśmy wczoraj tutaj ponad tą strefę, była próba utrzymania, jednak duża wyprzedaż i zejście do niższych poziomów. Ja spodziewam się dalszej korekty, pogłębienia tej korekty. Co prawda zaliczyliśmy bardzo ważny poziom 26 800, no jednak tutaj strefa pomiędzy tymi dwoma kręgami będzie bardzo dużym wsparciem dla ceny i dopiero jej wybicie otworzy drogę do 25 300. Niemniej jednak, tak jak tutaj mieliśmy wyznaczone, widzimy bardzo silną reakcję popytową. No i na ten moment mamy tutaj utrzymaną tą linię wsparcia na poziomie 27 553 i wybicie, no to jest zejście gdzieś tutaj w okolice tego kręgu na 26 938. To kolejne wsparcie. Natomiast pierwszy opór 27 717. Maksymalne podbicie, jakie mogłoby teraz się wydarzyć, moim zdaniem, to jest do 28 700, 28 800, ale najpierw mamy do pokonania strefy 28, 28 200. Także tutaj te strefy, bardzo silne strefy oporu, a tutaj mamy silne wsparcie, także też możliwa jest taka końcówka, jak tutaj mieliśmy. Niemniej jednak ja spodziewam się tego zejścia niżej tutaj na Bitcoinie. Kolejny wykres, który nam potwierdza, jak gdyby te dane, on jest troszkę innymi technikami wykonany. Tutaj mamy średnią kroczącą dwusetkę na 4-godzinówce na 28 800, jesteśmy pod nią, także jesteśmy ewidentnie w trendzie spadkowym na 4 godzinach, tak? I tutaj mamy taką linię trendu wyznaczoną, która nam prowadzi te spadki. A to są poziomy. Pierwszy opór z tego wykresu na 4 godzinach to mamy 27 900.
Znaczy to jest druga linia oporu, pierwsza jest tutaj niżej, jeszcze nie zmieniłem, ale mamy tutaj na 27 700. Także widzimy, że pokrywa nam się to z tamtymi mierzeniami. Obecnie walczymy na wsparciu i oporze. Tutaj mamy wsparcie i pierwszy opór na 4 godzinach. No to jest 27 526 tutaj wychodzi, w zależności od miejsca kontaktu z linią. Także jesteśmy na oporze, następny 27 711, 27 998, czyli 28K. Tak to widzę w tej chwili na Bitcoinie tutaj na tym wykresie. Widzimy, <clears throat> że ta podaż narasta tutaj. Ten na 4 godzinach, jak sobie wejdziemy na wykres, no tutaj czerwieni jest coraz więcej, także ta wyprzedaż może się pojawić jeszcze. Pamiętajcie, że dzisiaj są kolejne ogłoszenia wyników finansowych w Stanach Zjednoczonych, które mogą mieć duży wpływ na zmienność na rynkach. Tutaj przechodzimy do kolejnego wykresu. Tutaj tradycyjne mierzenia mamy poziom oporu 29 738, 28 974 jako taki maksymalny zasięg tego podbicia widzę na ten moment. Tutaj jeszcze możemy przesunąć, będzie troszkę wyżej, czyli 30 tysięcy. Niemniej jednak ja nie spodziewam się tego, nie spodziewam się wybicia tej strefy 28 264, wyznaczony opór wczoraj idealnie zadziałał. Tutaj nie utrzymaliśmy również tego wsparcia, które jest teraz oporem. Widzimy, że odbijamy się od niego, a wsparcie dla ceny mamy tutaj na tym poziomie. Czyli 27 255. Wybicie tego poziomu to jest zejście tutaj. Natomiast gdyby się tak zdarzyło, że tutaj zejdziemy, to może tu chwileczkę, gdzieś miałem D1. Tak. Tutaj. Jeszcze chciałem wam pokazać jeden. Dobra, tutaj wybiliśmy z tego trójkąta. Jak widać, wczoraj to podbicie było tylko retestem dolnej krawędzi tego trójkąta, nie powróciliśmy do niego. Kolejna reakcja podażowa i teraz odbiliśmy od wyznaczonej strefy 27. Na pewno tą strefę jeszcze przetestujemy. Ja spodziewam się jednak zejścia niżej, natomiast wybicie tej strefy będzie skutkowało najprawdopodobniej, jeszcze chciałem jeden wykres zaznaczyć tutaj. Okej, chyba ten to był.
Pamiętajcie o głowie z ramionami, którą sobie wyrysowaliśmy. Nie pamiętam teraz, w którym wykresie ją miałem. Zaraz mogę, wyrysujemy sobie ją na nowo. Na 4 godzinach wybiliśmy tutaj z tego trójkąta. Mamy retest linii trendu, zejście do strefy popytowej, którą sobie wyznaczaliśmy dość precyzyjnie. Tutaj to weszło i ja spodziewam się retestu tej strefy. Jeżeli ona nie wytrzyma, no to 26 300. Za dalszymi spadkami dla mnie przemawia jeszcze taki ruch który byśmy mieli 1 do 1. Tak? I tutaj wychodzi nam poziom 25 680, czyli ta strefa, o której mówiliśmy, że powinna być przetestowana, gdybyśmy mieli taką korektę ABC. To tutaj te poziomy jak najbardziej, ta strefa jest strefą wstępną, taką, w której może pojawić się większa siła popytowa. Zobaczymy pomiędzy tym poziomem a górną krawędzią. Tutaj, czyli 25 700 do 25 200. Ta strefa jest dla mnie następną, jeżeli ta puści przystanek na 26 300, natomiast tutaj zejście jest jak najbardziej prawdopodobne. Przejdziemy jeszcze sobie na jednodniówkę, gdzie mamy tą głowę z ramionami, którą sobie wyrysowywaliśmy wcześniej. Ja może tutaj nałożę na ten wykres, zostawimy to tylko na jednodniówce, jest to dość duża formacja z dużym zasięgiem, zaraz sobie ją przypomnimy. Lewe ramię, głowa, prawe ramię. Tylko tutaj widzimy, jeszcze tu bym przesunął. Tak. Okay. O, coś takiego. Tu wybiliśmy tą linię trendu, natomiast linia ramion tutaj zaznaczymy sobie ją może zielonym kolorem do wybicia. Tak, jeżeli ta formacja będzie aktywowana, czyli pokonanie tego poziomu. Tutaj w przybliżeniu wybicie z tej głowy ramiona 27 200, jeżeli cena zamknie się poniżej tego poziomu, no to mamy aktywację scenariusza i zasięg możliwy tego zejścia Jeszcze tutaj to zrobiłem, żeby to było widoczne na niższych interwałach, tylko zostawimy na jednodniowym. <clears throat> Mówię o wybiciu na jednodniówce tutaj, tak? I tutaj jeżeli wybijemy tą linię ramion, to spodziewam się realizacji tego scenariusza. Czy cały zrealizujemy? Zobaczymy, ale jest to bardzo prawdopodobne, bo zasięg tej głowy z ramionami wypada na mierzeniach FIBO i to w dość mocnych mierzeniach FIBO. Już zaraz pokazuję ten zakres cen. Mierzymy od szczytu do linii ramion i to zejście, jeżeli tu by nastąpiło, zobaczcie, tutaj w tym klastrze nam wypada i jest to na poziomie 23 242, także no, ten zasięg jest ogromny, ale pokrywa on się nam z linią trendu wzrostowego, którą mamy i niewykluczone, że ta linia trendu zostanie tutaj przetestowana, biorąc pod uwagę, że wszystkie te zależności tutaj mają miejsce na mierzeniach FIBO, tak? Także to jest dodatkowe potwierdzenie i wzmocnienie tych poziomów. Ta strefa, dolna strefa też jest do obserwacji. <clears throat> Nie? Jeżeli formacja głowy z ramionami zostanie aktywowana. Są takie trzy strefy. Pierwsza, druga, trzecia. Na zasięgu wybicia tej głowy z ramionami. Także to tak wygląda sytuacja na Bitcoinie. No wiadomo, że Ethereum, jeżeli Bitcoin będzie spadał, kontynuował spadki, tą korektę, no to na Ethereum, tak jak mówiłem wczoraj, tutaj ten poziom nam nie utrzymał, czyli 1848 staje nam się teraz oporem dla ceny i ja oczekuję zejścia do tej zielonej strefy, stąd może być reakcja popytowa do 1848, ale finalnego zejścia spodziewam się tutaj do tego poziomu, który na ten moment jest dla mnie najmocniejszym, 1669 i tutaj spodziewam się przetestowania tego rejonu. Wynikał on z mierzeń FIBO 161 i 61 klastry, także jest to bardzo mocny poziom. Pamiętajcie, nie są to rekomendacje inwestycyjne, jest to tylko i wyłącznie moje spojrzenie na rynek. Dziękuję wszystkim za dzisiejszy poranek, za uwagę i do usłyszenia. Cześć.